Dzień dobry lub dobry wieczór, drogie dziewczyny i chłopaki, wodniki. Dzisiaj przyszedł czas na Wasze czytanie na nowy rok numerologiczny w energii jedynki, rok 2026. A w energii jedynki jest dlatego, że jak sumujemy poszczególne cyfry tej daty, wychodzi nam jedynka i jest to energia, która może niektórym z nas pozwolić na nowe początki. Naturalnie, jeśli sprzyjają ku temu jakieś życiowe okoliczności, ale ogólna jakby wibracja, energia tego roku jest taka, że zaczyna się dziewięcioletni cykl. Wodniki, Wasze czytanie jest siódme. Kolejność, tak jak pisałam na karcie posty, w poście jakiś czas temu, z czterech wybranych shortów, serii shortów jest średnia, stąd wyszło Wasze siódme miejsce, ale bardzo fajne, mam nadzieję, że na szczęście ta siódemka. A teraz już zaczynamy. Podobnie zrobimy sobie jak u poprzednich znaków. Najpierw będzie energia wyjściowa, karta wyjściowa. I od razu zapowiadam, że będzie karta co było wcześniej. Po co pytamy o coś, co jest teoretycznie oczywiste, bo każdy wie, co u Ciebie indywidualnie było wcześniej. Co wpłynęło na to, po to nam jest ta karta potrzebna, jakie ewentualnie można wnioski z niej wyciągnąć na tą pozycję wyjściową, z którą wchodzimy w nowy rok. Pamiętajcie też proszę, że to jest energia ogólna i ona nie musi pasować do Waszej sytuacji, nie musi z Wami zaklikać, zarezonować, jakkolwiek to rozumiecie. Natomiast jak będę opowiadać o tej karcie, co było, to wtedy możecie sobie na kartę spojrzeć, ja ją pokażę do kamery i też możecie sobie pomyśleć, co ewentualnie dla Was mogłaby ta karta oznaczać, bo to nie jest tak, że to, co ja powiem, to jest jakiś zamknięty krąg słów, który można powiedzieć na temat jakiejś karty. No to co? Pozycja wyjściowa, karta na start w nowy rok numerologiczny. A nie powiedziałam najważniejszego. Nowy rok numerologiczny nie pokrywa się z kalendarzowym. On się już zaczyna we wrześniu, a dokładnie 21 września wraz z nowiem Księżyca w Pannie. No i rok do przodu. Więc mamy już nowy rok 2026 w numerologii 21 września, taki nowy rok. Dobra, z czym startujemy? Wchodzimy w nowy rok numerologiczny, drogie wodniki.
Co na wejście? Rydwan. U wodników niektórych, pamiętajcie, że nie do każdego musi ta energia pasować, może się bardzo dużo dziać w rydwanie. Rydwan to jest, wiecie, takie szarpiące konie we wszystko, co koń skoczy, co koń ruszy. Rydwan oznacza krzątanie się, bieganie, załatwianie, dopełnianie jakichś formalności, może jakieś delegacje, może jakieś wyjazdy. Dla niektórych może nawet wyjazdy jakieś takie wypoczynkowe, może jesienią ktoś na urlop jedzie. Dla niektórych ognisty romans, wiecie co, komu potrzeba. W rydwanie może też być dla mnie osoba spod znaku bliźniąt. Nie pytajcie czemu. Dostawałam tutaj na kanale reklamację, że to jest karta raka. Nie, dla mnie karta księżyca to karta znaku zodiaku rak, a rydwan to są bliźnięta. No i jestem w tym dość konsekwentna. Ale jeśli dla Ciebie to jest rak, no to ja Tobie nie bronię. Może dla kogoś być bliźniak albo bliźniaczka do romansu lub też jakakolwiek inna osoba do jakiegoś ognistego romansu. Zalecam oczywiście tylko osobom pojedynczym, ale co ja Wam mogę powiedzieć? No, zrobicie co zechcecie. Mamy na szczęście wolną wolę. W rydwanie też unikamy komplikacji formalnych poprzez chodzenie na skróty. Lepiej nie chodzić na skróty, bo może zostać to w jakiś sposób wykryte. No i jest właśnie dużo biegania, krzątania się. No i co takiego mogło być wcześniej u wodnika, że może się pojawić ta właśnie taka energia takiej werwy, biegania, krzątania, załatwiania. Co tam wcześniej albo co teraz się takiego dzieje, co może wraz z nadejściem nowego roku spowodować tę energię rydwana? Co jakby wpływa na to, że jest rydwan? Czy wpłynęło już wcześniej lub też wpływa cały czas? Uuu, ciekawe. Siódemka mieczy. No, siódemka mieczy, bardzo krótko i jakby jednym słowem tę kartę opisać, to jest hasło złodziej. To może być złodziej koncepcji, złodziej właśnie pomysłów, złodziej taki dosłowny pieniędzy, złodziej uczuć. Osoba, która coś komuś podkrada. Nie wiem, dlaczego chodzi mi po głowie kradzież intelektualna, ale nie wiem, tak po prostu. Czasem tak jest, że przy jakiejś karcie gdzieś nam jakaś myśl chodzi, ale tutaj być może wodnik dał się komuś lub jakiejś idei zwieść lub komuś zwieść i teraz jest mądry i chce już nie popełnić tego błędu.
Tu jest coś, co jest deceitful, się to chyba nazywa po angielsku. No coś zwodniczego. Coś, co mogło być w jakiś sposób trudne dla wodnika. Jakaś lekcja została wyciągnięta i być może tutaj się kroi jakaś duża zmiana w związku z tym. Nie chcę się już dalej rozgadywać. Kończymy ten etap czytania oczywiście. A teraz wyobraźcie sobie, że dzielimy sobie rok na ćwiartki, czyli na 4 części po 3 miesiące. W każdej jest pora roku. Pamiętajmy też bardzo proszę, że karty to nie jest wyrocznia i ja teraz nie siedzę jak Sybilla i nie przepowiadam Wam sensu stricte jakby przyszłości, że tak będzie. Tak sobie proszę nie wmawiajmy. Tylko przeglądamy się w kartach po to, żeby zobaczyć siebie teraz i swoje relacje, czy to biznesowe, czy prywatne, z innymi ludźmi. I patrzymy, czy to z nami zaklika. Tam jakiś królewski, buławowy król mi się pokazał. To taki wzrost energii witalnych. Może u jakiegoś wodnika się kroić. A tymczasem pierwsza karta jesień, czyli najbliższe 3 miesiące, jeśli jesteś tutaj na świeżo, później będzie zima 3 miesiące, wiosna 3 miesiące i lato około 3 miesiące. Być może troszkę dłużej, do wczesnej jesieni, tak jak teraz, do początku kolejnego roku numerologicznego, tak? Czyli od jesieni do jesieni. No to co? Jesień, zima, wiosna, lato. Co dla wodnika? Jesień. Zakrywam na razie zima, wiosna, lato. I odkrywamy jesień, królowa buław, fajnie. Zima, ciekawe, kupiec. Wiosna, trójka mieczy i lato, dziesiątka mieczy. Ulala. No dobra. No to wygląda na to, że ciekawiej się rysuje jesień i zima, natomiast pamiętajcie, że nie ma dobrych i złych kart, tylko tak jak z monetą, po każdej stronie jest awers, rewers, coś może nam się wydawać złe, a na przykład jest po to, żeby mogło być później lepiej. Także tutaj do rzeczy. Jesień. Królowa buław. Królowa buław to jest taka kobitka, zwłaszcza jeśli jesteś wodniczką, to może z tobą bardziej zaklikać. Jeśli jesteś chłopakiem wodnikiem, to może być kobieta jakaś tobie bliska. Kobieta przyjacielska, kobieta namiętna, zmysłowa, Może być starsza doświadczeniem albo wiekiem, albo jednym i drugim, która zna jakby swoją wartość, która jest bliska tylko dla bliskich, która jest osobą bardzo zmysłową, właśnie taką, jaką są buławy. No i która jest taka, że wszystko jej powiesz tak jak na spowiedzi i ani nie uronisz jednego słowa. Że generalnie taka babeczka jest na tyle osobą przenikliwą, że mamy potrzebę wygadania się przed nią i to też może być energia twoja, jeśli jesteś wodniczką, że ludzie chcą się przed tobą wygadać, bo czują, że mogą z tobą porozmawiać. Każdy i na każdy temat. Ciekawe. Jesień. Może jakieś ważne rozmowy wodników. Nie wiem. Zobaczycie. Zima. Energia głupca. Ciekawe na zimę. Ludzie się pakują z kakałkiem pod ciepły kocyk i albo czytają książeczki, albo oglądają, wiecie, tam taki jeden streaming, ale nie będę reklamować. I chill, N i chill się mówi, prawda? A tutaj w głupcu jakiś wodnik albo wodniczka zimą może rwać się do rozpoczynania nowych rzeczy. Albo zimą rusza na jakiś upragniony urlop, może jakiś zimowy, może jakieś narty. Tu akurat nart na karcie nie mamy, ale mamy wyruszanie. W głupcu może być to przerwa, może być to nowy początek, może być to upragniony urlop, może być to coś, w co wchodzimy jak ciepły nóż w masło, przyszło mi do głowy, lub też z taką naiwnością dziecka. No i ewentualnie uważamy, że jak już wchodzimy w coś nowego, żeby trochę bardziej sprawdzać, trochę mniej ufać, może ufać, ale sprawdzać, powiedziałabym, jak już się pakujemy w coś nowego. Zwłaszcza na przykład jakby to dotyczyło nowych relacji dla kogoś, nowych biznesów dla kogoś, wszystkiego co nowe. Cieszmy się, bądźmy na to otwarci, miejmy otwartą głowę, ale spróbujmy być trochę jednak w tym wszystkim krytyczni. To by była zima. Wiosna. Na wiosnę może być u jakiegoś wodnika albo wodniczki bardzo dużo stresu, różnych stresorów. Mamy tutaj zadbać w tej karcie o serduszko w trójce mieczy. Mamy zadbać o swoje ciśnienie, o poziom cholesterolu, o to, żeby się zdrowo odżywiać, żeby się jakoś w miarę wysypiać. Tutaj mogą być różne rzeczy, które gdzieś obciążają serce albo żyły. Wiecie, ja nie jestem lekarzem, No ale jeśli jest jakaś potrzeba, to może warto by się było zbadać, jeśli są jakieś zagrożenia, jakieś wyższe ryzyka w rodzinie, albo ewentualnie jakaś kontrola okresowa, albo zawsze można ciśnienie zmierzyć, jak się tam ma czym, prawda? Jak się nie ma, to można podejść do jakiegoś gabinetu i zmierzyć. Natomiast u niektórych wodników, jakby nie było nic tutaj ze stresorami albo z jakimś tempem życia, to niestety może być trójkąt miłosny. Dla tych wodników, które są w parze, to wtedy ta trzecia dochodząca osoba do ciebie albo do twojej osoby, tak raczej potajemnie, no albo że jakiś wodnik singiel albo singielka nieopatrznie się wplącze, mniej lub bardziej świadomie, w sytuację trójkątną. Ja rozumiem, ludzie mają różne potrzeby, ale niestety w większości przypadków takie relacje się we współczesnych naszych takich cywilizacjach raczej nie sprawdzają. Zawsze prędzej czy później, jak któryś z tych trzech mieczy doleci, no właściwie każdy z tych mieczy, bo grawitacja doleci do tego serduszka i to serduszko zostanie przebite, zranione. Więc tego się wystrzegajmy, na to uważajmy. <clears throat> I to by była wiosna i lato aż do końca tego 2026 numerologicznego, czyli do przyszłej lato, do przyszłej wczesnej jesieni. Dziesiątka mieczy. No mogą być jednak jakieś stresory na tyle duże u jakiegoś wodnika albo wodniczki, że wodnik albo wodniczka może chwilowo opaść z sił pomimo lata, że może tylko to lato będzie przy siłach trzymało, ponieważ może się za dużo stresu pojawić i tu jest takie za dużo, że już więcej nie będzie. Takie 10 mieczy, nie ma 11 mieczy, na tej karcie jest 10. Natomiast może się też irracjonalny stres pojawić o tyle, że ten człowiek na tej karcie się boi tego, co tam się dzieje za tymi krzaczkami, a tu są takie najeżone miecze w tych krzaczorach. Natomiast ja czasami sobie żartuję przy tej karcie, że no tam mogą być jacyś czyhający na niego zbójcy z tymi mieczami, natomiast również ci rycerze mogli tam wyjść za pierwszą potrzebą, prawda? To jest kwestia perspektywy, jaką złapiemy. Może być coś strasznego i trudnego, co trzeba będzie, z czym się będzie trzeba zmierzyć, albo może być coś, co my sobie nadbudowujemy w naszej głowie i może nie być aż takie straszne, jak nam się na pozór wydaje. I to by było na lato dla jakiegoś wodnika. Chowamy.
I jeszcze teraz króciutkie wskazówki. Oho, rozsypały mi się karty. Króciutkie wskazówki dla wodników, które są w relacji, a później dla wodników, które nie są w relacji. Co dla wodników, które są w parze, w małżeństwie, w partnerstwie na ten nowy rok numerologiczny? Co tam dla Was? Dla wodników i wodniczek, które są w jakiejś relacji, takiej, wiecie, bardziej ukonstytuowanej, niekoniecznie z obrączką na palcu, ale także jesteście, tworzycie coś razem, idziecie razem jakąś drogą, może macie wspólny dom, może dzieci, może jakiegoś pupila albo pupilkę. Dobra, wodniki w parze. O! O! Wodniki w parze mają dwie bardzo takie wyciszające energie. Karta umiarkowania i karta pustelnika. A cóż to może znaczyć? Że wodniki w parze mogą chcieć poszukać ładu, harmonii, pokoju, równowagi w swoim życiu codziennym, w budowaniu swojej takiej stabilizacji, tak jak ta anielica. Głównie skupia się nad tym, żeby schłodzić sobie stopy w gorący dzień. Podejrzewamy, jest taka tu energia tej karty, że może być bardzo gorąco, że chłodzi sobie stopę w strumieniu i za chwilę będzie przelewać wodę z dzbana do dzbana i być może koncentruje się tylko na tym, żeby tej wody było porówno w każdym dzbanie, albo żeby przelać z jednego dzbana do drugiego. Generalnie tutaj może być taka codzienna troska o to, żeby to wszystko zwane domem, życiem, naszą wspólną drogą się tak jakoś ładnie kręciło, żeby była taka nasza mała stabilizacja. A w pustelniku wyciszenie, powiedziałabym. Postawienie na to, że wiecie, cieszymy się z każdego dnia, który jest spokojny i w którym mówimy, że nic jakby szczególnego się nie wydarzyło, ale celebrujemy takie chwile, celebrujemy każdy tak zwany zwyczajny dzień, celebrujemy nasze małe rutyny domowe, czy też ogólnie życiowe i czerpiemy z tego bardzo dużo radości. I to by była wskazówka dla wodników relacji na ten nowy rok numerologiczny. A teraz wodniki, które są pojedyncze, które są singlami, singielkami, albo mają kogoś na oku, albo są z kimś krótko, albo są w takiej relacji, w której nie wiadomo, o co chodzi, albo są w relacji, w której na przykład ze sobą nie mieszkacie i też jest Wam jakoś tam dobrze.
Albo jesteście właśnie na początkowym etapie. Dla każdego takiego wodnika lub dla jednego takiego wodnika lub wodniczki. Co dla Was? A wyciągnę dwie karty, pomimo że jesteście singlami. O nie. Powtórzyła nam się energia z tych wskazówek. Zdaje się, że na wiosnę była ta wskazówka. Więc tu jakiegoś singla może być wpakowanie się w romansową, trójkątną sytuację. No i macie wskazówkę, żeby tego nie robić. Naturalnie. Natomiast też zadbać o swoje zdrowie, szczególnie chronić swoje serce, czyli poziom stresu regulować, próbować się regularnie spać, próbować dobrze się odżywiać, nie jeść na przykład za tłusto, za dużo mięsa, albo w ogóle nie jeść mięsa, no ale to co ja tu będę mięsożercom radzić? Sama kiedyś byłam mięsożercą, ale polecam nim nie być. Ale też nie mam już fazy, bo miałam przez kilka lat naprawiania całego świata i namawianie całego świata, żeby przestał jeść mięso, bo wiem, że to niemożliwe i to raczej nie nastąpi, dopóki się całe mięso na ziemi nie skończy. Tacy już jesteśmy, ale tutaj zadbać trzeba o swoje żyły, cholesterol, serce i tego typu. Natomiast w Królowej Monet ta energia może szczególnie zarezonować z dziewczynami wodniczkami, a jak jesteś mężczyzną wodnikiem, no bo tu bym tej energii akurat nie odwracała, to może być jakaś taka kobieta w Twoim otoczeniu. Królowa Monet to może być dla chłopaków pojedynczych wodników opiekuńcza mama, mama, na której można polegać. No taki duch opiekuńczy mamy, powiedziałabym. Silna kobieta w rodzinie, do której można się zwrócić, schronić pod skrzydło albo poradzić. A dla dziewczyny wodniczki to byłaby wasza energia. W Królowej Monet mamy rozkwit kobiecości, rozkwit takiej ponętności, bo ta Królowa Monet siedzi w pięknym, różanym ogrodzie i wręcz pachnie na tej karcie. Tylko nie wiem, czy tymi różami, czy bardziej tymi wszystkimi pomadami, którymi jest wypomadowana, bo ona jest taka wychuchana, piękna. O tej karcie się też mówi, że jest kartą odnowy, w tym takiej odnowy biologicznej, więc może poczucie się na nowo w swojej skórze dla jakiejś wodniczki. Niektóre mogą się na tyle dobrze poczuć, że niestety romanse mogą w głowie być. No ale to ja już nawet chcę tą kartę schować, jak widzicie, ale nie chowam.
No i królowa monet ma też rękę do pieniędzy, więc być może jakiś taki wzrost tych umiejętności lub też zaradności, jeśli chodzi o kwestie materialne, o jakichś kobiet, singielek, wodniczek, może się w tym nowym roku numerologicznym objawić. No i ten czar, powab, urok, umiejętność zaprezentowania się też w jakiś sposób może się przyczynić do tego, że gdzieś ta moneta może się w tej paszczy tego węża dla tej królowej może szybciej kręcić. No, to wodniki tyle. Bardzo Wam dziękuję za uwagę. Życzę Wam cudownego nowego roku numerologicznego i do usłyszenia na nowych czytaniach. Pozdrawiam serdecznie, papa.